Witam bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i jesteśmy w tajnej kryjówce e, tych drwali. Tutaj jest, tutaj są moi kumple, to jest e, Romek, Tomek i Atomek. I musimy wejść do tego pomieszczenia. Nie, nie jest to jednak tak proste. Nie jest to jednak tak proste. Co tam się w ogóle dzieje? Potrzeba znać tajne hasło. Na szczęście ja te hasło znam. A raczej to hasło. Tak więc podchodzimy i mówimy trzy procent zwrotu z kodem MATI, link do G dwa w opisie. Nie pykło. To hasło powinno mnie tutaj wprowadzić do środka. Coś nie pykło. Dobra, na ziemię. Na szczęście znam inną technikę. Mo- możemy to zrobić po prostu, tak wiecie, taki niezbyt nowoczesny sposób. Wystarczy wziąć jakieś przedmioty i walić po mordzie wszystkich jak leci. Tylko to jest boss, to jest boss. On ma tutaj... No nie no. Dobra, wezmę to. On jest dosyć twardy, ale nie na tyle twardy, żeby przetrwać tutaj moje uderzenia pre- prętem. Czemu to tak jakby nie działało? LOL! To był najlepszy kop świata! Co się z nim dzieje? Muszę go stąd rzucić. Od kiedy jest cenzura w tej grze? Co tu się zadziało? <laughs> Piniatą on był. Dobra, musimy być ostrożni, bo oni wciąż tutaj mogą zadać nam sporo obrażenia. Co teraz oni zrobili? Co się dzieje? Dobra, na ziemię tam. Szybkie wyjaśnianie, weryfikacja przeciwników. Nie będzie tutaj żadnej samowolki. Koniec tego. No, ta, ta tarcza jest niezniszczalna. Ale nie no, chyba ją zniszczyłem jednak. Dobra, czekajcie, tutaj jest broń. Łopata, di łopata, proszę. Tylko gdzie są... Co ja mam w ręku? Jakiś puklerz. No nieźle. Nie chcę go. Idź puk... Jezu, jak poleciało w powietrze. Dobra, biorę pręciory. I tam patrzę, czy ktoś tutaj... Ty, on walczy z tym kadłubkiem. Zostaw go, kadłubku. Dobrze, świetna robota. Pytanie zasadnicze. Gdzie jest reszta tych złych drwali? Tutaj jakaś wiksa jest, widzę. O nie. O nie, nie pozwolę na podejście do... O kurczę, to nie ma amunicji. Dobra, to ma. Jeden dobry strzał. Chyba nie udało się. Chyba się nie udało. Na ziemię mówię. Zostaw Wojtka. Na szczęście Wojtek sobie chyba dobrze radził. Tutaj mamy jakieś bronie jeszcze. Maczeta. Dobra, wezmę maczetę. O nie, to jest Oswald. Ty, Oswald. Trenowałeś tyle lat na spotkanie ze mną i co? I na hita spadłeś? Oswald, ty leszczu. A ty co tu robisz? Jakiś... <gasps> Włamywał się do sejfu drwali. Już nie wspomnę o tym, co tutaj robi. Jak się... Nie wierzę, że oni się włamywali. Nie możemy na to pozwolić. Na szczęście...
Na szczęście w sumie możemy pozwolić, bo to nie jest nasze miejsce. To nie jest nasz dom. My tutaj nie musimy mieć yy, wszystkiego pod kontrolą. My się tak na dobrą sprawę też tutaj włamujemy. Bo my jesteśmy tajnym zabójcą drwali. Elo, a ty coś tak stoisz i patrzysz? Nie pozwoliłem ci patrzeć się. Dobrze mu powiedziałem? Najlepiej chyba. O, nie, ty, gitarowcu, odejdź. Pyk, pyk. O nie, tu jest, nie jest dobrze. Nie jest kolorowo. Trafił mnie. Słaby jest ten taser. Wezmę hajs. No, hajsem będę uderzał. A co ja jestem? Dobra. Tym tasaczkiem. Może tutaj... Kurde, oni są niezniszczalni. Dobra, jeszcze został ten duży. Katana Man. Wersja naprawdę spora. Ile możesz razy przyjąć to na klatę? Co za zbuntowany typ. Jest tutaj coś jeszcze? Poza hajsem? Serio? Aż się wysypały tutaj dolary. On ma coś w dłoni. Nie podoba mi się to. Dobra, to jest... A nie, nic tutaj nie mam. Poza hajsem tutaj nic nie ma. Do... A, pręciory są. Spoko opcja. No i padł. Dobra, ten chyba też tutaj już pijany jest. Jak mu główkę słodko ustawiłem. Jak uroczo. Dobra. Tutaj weźmy te wszystkie pręciory z ziemi i wbijamy do wielkiego kucharza... Kucharza. Lol. Kucharza Bernarda. Teraz tutaj... Zostaw go! Ale... Oj, nie chciałem, naprawdę, nie chciałem, musisz wybaczyć mi. Nie zrobiłem tego umyślnie. Boże, on mi na pewno nie wybaczy po tym, jak mu strzeliłem w mordę. Golasy! Czemu? Od kiedy oni mają cenzurę? To ja tego nie widziałem, naprawdę. O. Pyk! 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 Czy ktoś tu jeszcze żyje z tego towarzystwa? Zdaje się, że nie. A tutaj? Co ty robisz z tą podłogą? Nie pozwolę ci na takie tutaj akcje. To było dziwne. Okej. Jezus Maria, łeb mu odtrąciło na cztery kilometry. Dobra, on tutaj chyba już. O, tutaj kilku żyje z nich. Pan kucharz. Ty no, czemu oni nagle leżeli i pyk, wstali. Ten bez głowy też tutaj wariuje. Dobra. Uciekaj. A ten co? Na bieżni sobie ćwiczy. A on jest zamknięty, bo to jest jak Juggernaut z tego. Yy, z X-Menów. Jest zamknięty tutaj. Wyłaź, ty. Witek. Wyłaź stamtąd, dobra. Na szczęście sobie poradziliśmy. A ty wstajesz czy nie? Dobrze. Walcz dla mnie. Walcz dla mnie, przyjacielu. Co tutaj jest? O, bagiety jadą. Wow! Tych ludzi jest naprawdę tutaj jeszcze od groma.
Zerknijmy. Jojo, strasznie tutaj rozpędza, rozpędzona karetka. Albo straż pożarna. Nie wiem, umie ktoś rozróżnić dźwięki, które wydaje syrena? O Jezus, nie to włączyłem, wywalili się. No trudno, niechcący włączyłem moc. A jak wiecie, ja nie włączam, włączam mocy. Dobra, muszę się udać. Ilu ich tutaj jest? Czemu to się nazywało... Yy, ten... Nie zagłada, tylko riot. Riot to było... Bunt. Bunt yy, tych. Yy, z siekierą. Ludzi z siekierą, czyli... Drwali. Jezu, ja już zapominam rzeczy. Czemu to się nazywało bunt drwali, jeżeli my teraz jesteśmy w jakiejś tajnej y, placówce, organizacji jakichś złych ludzi? Ja nie ogarniam, czy to drwale panują nad światem? Tam jakiś czarnobrody wariat z y, shieldem stoi. Oni wciąż tutaj tańczą, a nie, nie tańczą. Zabijają się. Na szczęście katana, katana Katarzyna jest tutaj do mojej dyspozycji. No nie, skończyła się. Jest tutaj coś jeszcze? Dobra, mamy shotgunika. Odejdź, typie. Co, co ja mam sobie pomyśleć o tej ręce lewitującej? Przed tym patchem nie było takich akcji. Teraz nagle coś nowego dodali i proszę. Wariuje to strasznie ta gra. Nie wiem, ilu ich jeszcze tam jest. To jest mój ziomek. Dobra, on się zbugował. No ale walić go w takim razie, idziemy tam. Jeden celny strzał. Proszę bardzo, proszę bardzo, świetnie. Tutaj jeszcze jeden shotgunik był gdzieś. Halo, shotguniku. Tu jesteś. Dobra. Idziemy tam na akcję. Tam są moi kumple, nie mogę ich trafić. Zostawcie mojego kumpla. Wow, Cezar, ty, na glebę. Dobra, jeszcze tam podobijam ich. O, świetnie, świetnie, świetnie. O, muszę chwilę poczekać, bo oni tam już nie są za bardzo tacy koleżeńscy w stosunku do mnie. Mają już te takie e, żółte twarze. To znaczy, że jeszcze jeden cios! O Jezus Maria, jestem na hita. Dziewięciu zostało, no dobra, nie mogę tego spierdzielić. Ośmiu. W ogóle tutaj nie zauważyłem tych policjantów, sobie coś tam na komputerkach śmigają. Sześciu zostało. Hmm. Ta głowa... To nie, dobra, to nie żyje on. Czterech zostało. Trzech, dwóch. Na glebę jeden. I czy to jest on? Czy to jest Bartolomeo? Po nogach dostaniesz, Bartek. Zajebiście! Wygrałem! Dawno nie wygrałem takiej długiej mapy, tylko gdzie jest wyjście? No nie każcie mi teraz biec gdzieś na sam początek tej mapy. Go to exit. No to świetnie. Świetnie. Na pewno znajdę exit. Jak to było takie ogromne. Ale dobra, wyjdę tam na, na sam początek do drwali. Gdzie to było? Gdzie to było? No i już się zgubiłem. Nie, dobra, tutaj. Byłaś? Nie?
Gdzieś tu. Gdzieś... No halo! Gdzie jest wyjście? Może tam na górze? Pamiętacie, co tam wszedłem? Ale wątpię. To tam, co, tam coś widziałem, tam coś widziałem, tam coś widziałem. Proszę. A nie, to nie jest wyjście. Co jest? Zgubiłem się? A jeżeli wyjście jest gdzieś tutaj... Nie wiem, jak podejdę do tego dywanu. A tutaj? Lol. No tego tu nie widziałem. <laughs> Witam, moi drodzy, na najgorszych wakacjach w dziejach. No, ja się nie spodziewałem, że do tego dojdzie, że mój statek, którym sobie płynąłem, zostanie porwany przez strasznych, strasznych kosmitów. Nie wiem czemu kosmitów, dobra, nie coś innego. Zostanie porwany przez piratów. Tak, przez tych strasznych piratów. Zobaczcie, tutaj jest główny dowodzący tej całej akcji, nazywa się yy, Przemek. Przemek Czarnobrody. I zastanawiać się pewnie, co ja tutaj robię. O, klikam guziki przede wszystkim. Yy, ja też nie wiem, co tutaj robię. Czemu on mnie tutaj wpuścił i pozwala mi patrzeć na tą całą akcję? Może mi ufa, ale on nie wie, że ufanie mi to jest błąd, bo ja w tym momencie stanę za Czarnobrodym, kucnę sobie i strzelę mu prosto w łeb. Dobra, Czarnobrody się tego nie spodziewał. On tutaj tarczę bierze. Nic ci ta tarcza nie da, kumplu. Przykro mi. To jest, to jest napad. Dywersja tutaj straszna. Na szczęście yy, poprosiłem moich kumpli, żeby mi pomogli. Nie, tutaj chyba zdaje się nie mam kumpli. Yy, no ale dobra, czyli poprosiłem ich, ale nie pomogli. Tacy kumple, najlepsi na świecie, nie? Macie takich kumpli? Uuu, ty tak mnie po mordzie bijesz? Nie pozwalam na takie akcje. Dobra. Oj, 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 oj. Dobra, zobaczmy, jak działa shield. Czy on dobrze w ogóle działa? Dobra. Mogą mnie walić, nic mi się nie dzieje. Jakkolwiek źle to nie brzmi. Dobra, dawaj pałę. Okej, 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 okej. Dawaj, na ziemię, nie da się, dobra, idę stąd. Idę stąd, rzucam, rzucę w nich tym i biegnę na dół. Jezus Maria, no najgorsze wakacje w dziejach. Wiecie, czemu tak powiedziałem? Bo tak się mapka nazywa. Mapka się właśnie nazywa Worst Vacation Ever. No to... Jakiś tutaj może kopniak? Ty, ale ich może tutaj sprzątnę. Elo, elo. Dobra. Ha, jestem niezniszczalny, jestem nietykalny. Jak Rocky Balboa. No, Rocky Balboa nie był raczej nietykalny. Ale, ale ja jestem. Więc nie jak Rocky, a jak Mati. Jak Mati Balboa. Dobra, pała to jest? Czy co to jest? No, nie mogę tego podnieść. Jakiś już tutaj frajer za mną biegnie. Muszę iść po tą.
Po tego baseballika i lecimy z tematem. Dobra, na glebę wszyscy tutaj. Raz, dwa, trzy. Szybkie wyjaśniando, szybkie, szybka weryfikacja przeciwników tutaj. Dobra, są nawet twardzi, nawet twardzi, ale nie są na tyle twardzi, żeby tutaj ze mną sobie poradzić. Bo ja jestem twardy niczym skała. O, pała Alfonsa. Pała Alfonsa wystarczy mi tutaj do zniszczenia ich wszystkich. Dobra, poskładany. Coś ty próbujesz tutaj walczyć, ale nie ma dla ciebie miejsca. Ty na glebę. No i pięknie poszło. Jeszcze ty tutaj chyba żyjesz, Leszek. Ty nie, ty nie. Dobra, kto tutaj wstanie? Mam jeszcze jedną tutaj yy, w zanadrzu akcję, czyli ten kluczyk. Pyk, pyk, pyk. O, taki waleczny Alfons. Dobra, czy ktoś tu jeszcze żyje? Ty, na ziemię, odejdź. Ach, bo oni nie dają. Oni nie dają niestety broni. Dobra. Nie wiem, czy ja powinienem z tą, z tym shieldem biegać, czy to też jest dla lamusów. Musi, muszę się chwilę zastanowić. Dajcie znać, czy sądzicie, że z shieldem mogę biegać, czy to też jest dla lamusów? Bo jak wiemy, wszystkie tutaj moce są dla lamusów, ale co z shieldem, to nie wiem. Dobra. Wszyscy tutaj już są martwi, więc biegniemy na dół. Co ty mnie bijesz, frajerze? Ale oni są głupi. Gdzie jest jakaś broń? Dobra, to jest baseball. Okej, zajmijmy się tymi jegomościami. Siema. Aż mu ręka odpadła z wrażenia. A ty... Uciekaj stąd. O Jezus, tak nie chciał spaść. No zdecydowanie nie chciał, widzieliście? Jakby chciał, to by odleciał tak w siną dal, a on tak upadł na kolanka. Zapominam, że to nie Minecraft i kontrol nie da mi yy, możliwości niespadnięcia. Znaczy w sensie nie, nie spadnę trzymając kontrol. Spadnę trzymając kontrol. A w Minecrafcie bym nie spadł. W sumie u was to shift, bo ja tylko zmieniłem sobie sterowanie. Okej. Okay. Jest tutaj coś do bicia? Nie, no chyba nic nie ma. Ale gdzie oni jeszcze są? Skoro mam wrażenie, że tutaj ich zbyt dużo nie zostało. Myślicie, że tutaj jest zejście na dół? Nie no, wątpię szczerze. Hmm. Na górze nikogo nie ma. Dobra, wejdę na to i sobie tutaj popatrzę. Wygląda, jakby ten statek był ogromny, jakby miał jeszcze jakieś piętra niżej. Tutaj w sumie jest jakieś zejście. <gasps> To ma piętra niżej! Jezus Maria! Uciekaj mi stąd na moment. Co to będzie za walka? Najdłuższa na świecie. Dobra, muszę tam przede wszystkim udać się na górę i zająć się tymi wszystkimi, którzy tam zostali. To jest najważniejsze, bo nie mogę ich zo- tutaj zostawić, a potem biegać po całym statku z, z nadzieją, że ja znajdę przeciwników. <gasps> No na mieczyk.
Już go nie ma. Teraz ja go mam. Uuu, uu, uu, piracie, ty wstrętny. Porwałeś statek i myślisz, że możesz kozaczyć? Dobra. Klep, klepa, klepa, klepa. Klepa, klepa. Okej. Oni tutaj wszyscy są martwi. Dobra robota, Mati. Na pewno? Nikogo tutaj już nie ma? Dobra, idziemy teraz piętro niżej. Bo chyba to nam zostało. Jestem ciekaw, ile tych pięter w ogóle tutaj jest. Okej, tasaczek mogę wziąć. O nie, dobra, to jest ostateczna walka. Łap to. Na pysk. Biorę dzidę i lecimy. Okej. Biorę jeszcze jedną. Ajajaj, bym się spalił ze wstydu. No dawaj. Na glebę. Czemu oni mnie nie biją tego lasy? A ty co tutaj robisz? <gasps> To, to jest ten! Oni enigmę rozpracowują. Ten kod. Nie mogę im na to pozwolić. Szybko na ziemię. Dobra, sześciu zostało, czyli... Nie wyszło niestety. Smutno mi, nie będę tego powtarzał, bo zbyt długo trwało. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapki w górę zostawcie i do następnego. Hej!